Pytacie się, czy te orędzia się sprawdzają. Bardzo proszę Was o wysłuchanie tego i zwrócenie uwagi na datę. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Umiłowany ludu, idźcie dalej drogą nawrócenia. Trwajcie w mojej miłości, pokoju i zgodzie wobec zamętu, z którym mierzy się to pokolenie. Bądźcie prawdziwymi świadkami mych nauk i pozwalajcie, by ujawniały się w was dary i cnoty, jakie Duch Święty wylał na każdego. Ludu mój, musicie być ludźmi wypełniającymi moją wolę. Musicie wypełniać Boże prawo w każdej chwili waszego życia i musicie odmawiać sobie chodzenia tam, gdzie wam to ułatwia życie na ziemi, bo doprowadza was do działania poza moimi naukami. Dzieci, ten czas, który przeżywacie, jest trudny. Jest czasem próby dla wszystkich, którzy są moimi. Jesteście raz po raz kuszeni przez demona, który krąży w poszukiwaniu ofiar z powodu tego, że ludzkość jest pozbawiona miłości i szacunku względem mnie, pozbawiona wierności i zrozumienia, przez to, że jestem odrzucony. I ostatecznie Duch Święty nie jest w stanie rozlewać się w pełni na wszystkich, co są moimi. Przychodzą w poszukiwaniu mojej świętej reszty, mojego Kościoła, który pozostał, w którym wyleję całą mą miłość, abyście szli dalej bez słabnięcia w chwilach wielkiego prześladowania i zarazem zwycięstwa. Ukochani moi, wyznaczyli wam kierunek, w którym macie podążać. W konsekwencji źle wykorzystanej nauki, zalewając was ograniczeniami pochodzącymi od ustanowionego światowego ładu, który będzie dalej rozprzestrzeniał więcej bólu i kontroli nad ludzkością, z zamiarem porozdzielania was, by was osłabić. Musicie być świadomi walki duchowej i mentalnej, w której się znajdujecie, a w której są bardziej atakowani ze wszystkich stron, oblężeni ci, co są daleko ode mnie. Chaos społeczny rozprzestrzeni się z kraju do kraju, jak zaraza, z powodu rozchwiania człowieka ograniczonego w jego możliwości działania. To jest działalność nieprzyjaciela człowieka.
Nadeszła chwila, ludu mój. Jesteście jak owieczki pośród wilków, dlatego bądźcie przebiegli jak węże i nieskazitelni jak gołębie. Lecz niech to was nie trzyma w napięciu, gdyż mój Duch Święty wspomoże was, abyście wytrwali do końca. Oddajcie się mi, a ja będę mówił za was. Nie lękajcie się. Choć moje słowo będzie pogardzane i moje sakramenty będą wyszydzane, nie oddalajcie się ode mnie. Wytrwajcie w wierności. Ludu mój, ja pozostaję z wami. Jestem obecny, rzeczywisty i prawdziwy w mym ciele, krwi, duszy i bóstwie w Eucharystii. Nie zapominajcie, że ja jestem wierny memu ludowi. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Wielkie narody podnoszą się w wewnętrznych duchowych walkach. Mój lud jest prześladowany. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Obciążenia nałożone na ludzkość doprowadzają do tego, że jeden lud staje przeciw drugiemu, aż niespodziewanie pojawi się wojna. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Biegun magnetyczny Ziemi kieruje się w stronę Rosji. To nie jest przypadek, lecz znak, aby człowiek się obudził. Rosja najeżdża świat i sprawia, że on cierpi. Umiłowani moi, ujrzycie wielkie zjawiska przyrody. Nie lękajcie się. Utrzymujcie w sobie wiarę, bądźcie roztropni i pomagajcie sobie nawzajem. Ludzkość cierpi głód z powodu światowego kryzysu gospodarczego. Módlcie się, nie słabnijcie w wierze, bądźcie wierni prawdzie, bądźcie mym ludem w duchu i prawdzie. Moja matka otacza was opieką. Idźcie dalej razem z nią. Nie oddzielajcie się od mej matki. Módlcie się i wynagradzajcie. Módlcie się. Błogosławię was. Bądźcie wytrwali w nawróceniu. Kocham was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi.
Bracia, nasz ukochany Pan Jezus Chrystus uwypukla dla nas trudny moment, w którym żyjemy, wobec serii sytuacji tak nieoczekiwanych, przed którymi stajemy jako ludzkość. Całkowita zmiana jest potrzebna w pokoleniu, które się odsunęło od Boga i musi wrócić do Boga. Tak jak my, uczestniczy w tym nasz Pan Jezus Chrystus. On przychodzi, poszukując Kościoła, który pozostał, tego, który dalej niesie swój osobisty krzyż, oczekując w wierze osiągnięcia krzyża chwały i majestatu. Amen. 13 czerwca 2020. Komentarz. Jezus wzywa nas dziś, abyśmy bardziej jeszcze trwali w wierności Jego nauce, nie idąc na ugodę ze światem. Pomoże nam w tym Duch Święty, o ile nie będziemy stawiać przeszkód Jego działaniu, trwaniem w grzechu, choć jesteśmy i będziemy atakowani ze wszystkich stron. Choć rozleje się chaos, kataklizmy, głód, wojna, odstępstwo i prześladowanie, to jednak dzięki naszej wierze zwyciężymy. List do Rzymian 8:37. Bądźmy wierni Jezusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie Eucharystii i Maryi, Jego i naszej Matce, która nas chroni i się nami opiekuje. Bóg wie, że jest nam trudno i że cierpimy, oraz że próby, wobec których już wkrótce przyjdzie nam stawać, będą jednymi z największych w dotychczasowej historii świata i dlatego tym bardziej manifestuje swą obecność przy nas, że nigdy nas nie opuszcza ani nie porzuca. Ufajmy Mu i dajmy się prowadzić. Bądźmy posłuszni Jego prawu i natchnieniom Ducha Świętego. Tak jak Maryja. Nie bójmy się. Jesteśmy przecież umiłowanym ludem Boga, wybraną resztą. Pozostańmy więc wierni prawdzie za wszelką cenę. Amen.